Hej, siemaneczko, witam wszystkich bardzo, ale to bardzo gorąco w mojej kuchni. Widziałem, że challenge wam się spodobał z Gabrysiem. Słuchajcie, zostawiliście ponad 1000 łapek, ponad 8000 wyświetleń w pierwszy dzień. Makabra. Słuchajcie, postanowiłem, że zrobię dla was od razu drugi challenge i dzisiaj zrobimy sobie teścik, właściwie teścik, nie challenge. Najostrzejsza zupka świata. Tak naprawdę nie jest to nawet zupka, jest to ramen. No oglądałem się Naruto, więc wiem. I sabaki mas! Wiecie, o co chodzi, słuchajcie, także do este bajo i możemy zaczynać, prawda? Kochani, dzisiaj mam dla was coś takiego, coś fajnego. Mam dla was miseczkę moją ulubioną, mam dla was łyżkę chyba czystą. I słuchajcie, dzisiaj będziemy testować to kombo razem. Oczywiście tam ugotujemy później to wszystko ładnie. No i przetestujemy, jak to smakuje. Ja generalnie nie jestem osobą, która zbyt często je rzeczy, które są pikantne, bardzo pikantne, a rzek ponoć, słuchajcie, to jest naprawdę bardzo pikantne. Także zobaczymy i nie chciałem teraz zabierać Gabrysia, słuchajcie, na ten challenge z racji tego, że no to nie jest dla dzieci, okej? Takie rzeczy. Słuchajcie, ja ryzykuję odpowiedzialność, każdy bierze na siebie. No i zobaczymy, mordeczki. Ja kupiłem sobie pięciopak, takie coś możecie dostać na Allegro. Widziałem, że przesyłka jest z Gdańska, także ja sobie to otwieram. A każda zupka, słuchajcie, wygląda tak. No. Słuchajcie, mamy tutaj instrukcję obsługi po angielsku. Dzisiaj pisałem maturę rozszerzoną z angielskiego, <laughs> także ten. Dobra, także tak to się prezentuje. No i cóż, słuchajcie, ja to lecę przygotować. Widzę, że musimy przede wszystkim, jak ktoś ma po koreańsku wersję, to wam przetłumaczę. Słuchajcie, na początku nudlesy, czyli to, co jest w środku, ten makaron, wrzucamy do 600 ml gotującej się wody i gotujemy przez 5 minut. Następnie, słuchajcie, usuwamy wodę z nudlesów, <laughs> z nudesów, <laughs> no i zostawiamy tam 8 łyżeczek wody i wsypujemy taki liquid, który jest w środku, do tych nudlesów. No i oczywiście one się jeszcze tutaj muszą gotować, tak, przez kolejne 30 sekund. No i mamy put flakes and stir well and serve. Następnie, słuchajcie, dodajemy tą resztkę z drugiej paczki, mieszamy i serwujemy. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Dobra, mordeczki, także ja się zabieram za przygotowywanie. No i widzimy się za chwilę. Bang!
Ohoho, cooking water! Ho, ho, ho.
Nudleski are ready, ready to przyprawić je. Wow!
Leski są przyprawiane w tym momentino.
O, jak blut, to wygląda, słuchajcie, jak blut. O tak. Ale dziwnie pachnie. Ło, ale zajeżdża dziwnie. Dobra, słuchajcie, wyciskamy do końca, jak na siłowni.
Żartuję, nie chodzę na siłownię. Ale okej. Dobra, do końca, żeby nic się nie zmarnowało. Cebula. Wow! Desków są wrzucane przyprawy. Dobra. Pięknie, ładnie. Następnie mieszamy. Mieszamy nudlesy. Dobra. O tak, pięknie, ładnie nam się nudlesy mieszają. Nudesy na e-mail proszę. Dobra. O kurczę. Słuchajcie, ja już tego spróbowałem. To jest faktycznie ostre. O kurde. <clears throat> Dobra. Okej, słuchajcie, to lecimy w takim razie do biurka i będziemy to spożywać.
Okej, mordeczki, witajcie w moim studio. Słuchajcie, to jest ta przyprawa. Słuchajcie, nawet się tutaj maznąłem, ale dobra. Słuchajcie, przygotowałem sobie jeszcze mleczko. Mleczko jest. Jest tam jakby coś Pepsi. Także jakby co, to będę popijał. Dobra, mordeczki, lecimy. Lecimy, słuchajcie, ja staram się tak troszeczkę znośnie z tym. O. O. A. Jest to pikantne. Jest to pikantne. Mówię serio. Jest to pikantne, dobra. Okej. Ale się maznąłem. O kurde, słuchajcie. <laughs> Serio jest to pikantne. Wytrę nos. Dobra. Słuchajcie, lecimy dalej. Lecimy dalej, mordeczki. Dobra. Znowu się uwaliłem. Dobra. Trochę piecze, faktycznie. Dobra, słuchajcie. Serio. Ja śmiałem się, słuchajcie, że oni to udają, że to jest ostre. To serio jest ostre.
Na razie staram się bez podpit. Dobra, dobra. Dobra. Słuchajcie, ale zjem całe, zjem całe. Testo challenge. To testo challenge w końcu. Zafona.
Nie jestem tak przepalony, słuchajcie, żeby jeść takie rzeczy. Ale słuchajcie, nawet jak się oddycha, cały czas czuć to pieczenie. Słuchajcie, nie udaję nawet tego. Dobra, trzymajcie się naprawdę, mordeczki. Nie udaję tego, naprawdę, słuchajcie, to jest cholernie ostre. Czuć tutaj jak, o tutaj mniej więcej pod tym. Dobra. Na razie, mordeczki.